Cześć, witajcie w drugim odcinku z gry Troleu. No i słuchajcie, yy, lecimy dalej. Yy, no i mamy teraz przedmieście, więc możemy rozpocząć jazdę. No i musimy teraz się zająć kontrolerem biletu, czyli musimy posprawdzać bilety. Co to jest, nie wiem.
Grădina botanică.
Yy, I muszę panu wydać ze dwanaście. Jeden, raz, dwa.
Urmează stația Calea Valea Crucii.
Proszę bardzo. Bilet. Dobra, następny. Można szybciej. Chwila, chwila. Pani, pani się zgadza, zgadza. Yy, aż do piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tak, pani się zgadza. Proszę bardzo. Proszę pana. I muszę panu wydać osiem. pięć, sześć, siedem. Uj, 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 dobra. Jeszcze ktoś coś? Na pewno. Nie no, już chyba nie. No to czekam na następny przystanek, za chwilę będziemy. Chciałem nagrać waterpark, ale dobra, tam. Yy, zgadza się pan? Do dwa tysiące dwudziestego yy, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad.
Urmează stația Strada Burebista.
Zgadza się. Nie, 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 nie. Jak to było? O Jezu. Jak ja mogę tą panią wywalić? Jakoś tak było. Jak to było? Opcje. Sterowanie. Aha, F. Idziesz pani.
Strada Burebista.
Goodbye. Bilet. Nie. Do widzenia. Idziesz pan. Poszedł pan. Poszedł pan. Dobra, następny. Zgadza się? Zgadza się. Proszę bardzo.
Urmează stația Strada Cuza Vodă.
Dziad zapłacił.
Mm, nie. Poszedł pan. A pani? Yy, jeden, proszę bardzo. Pani zapłaciła. Ty zapłaciłeś, pani zapłaciła, ty zapłaciłeś, a ty? Zapłaciłaś, okej. Paser wsiadł, ale no niestety już za późno trochę. Bo zapomniałem, jak się gra. Ja zrobiłem przerwę w tej grze i...
Strada Cuza Vodă.
Pani? Zgadza się? Zgadza się.
Urmează stația.
Zakaz gry na gitarze, okej, czyli muszę wywalać osobom, którym... Poszedł pani.
Bulevardul Traian.
Pani poszła już. Poszła pani. Do widzenia. Nie będzie mnie pani tutaj. Panu muszę bilet dać. Dobra. Pan jeszcze. Zbliżeniowo przeszło? Mam nadzieję, że tak. Zero nielegalnych. Okej, tu będzie kolejny paser, więc chyba zakupię... Uuu, telefonik. <laughs> Będę, za, będę w zarobku. A co to jest? O, statystyki. Jeden wygrane bójki, okej. Cel finansowy nieosiągnięty. No fajne, fajne. Opilnować mi te dorsy. Szkoda, że ja wyskoczyć z autobusu nie mogę, ale przynajmniej mogę się przewietrzyć. <laughs> A mogę zamknąć drzwi? Nie mogę. No szkur. Myślałem, że mi wypchnie.
Bulevardul Traian.
Dobra, już. Yy... No pani, bierz pani. Ty? Poszedł. Poszedł.
Urmează stația. Strada Teilor.
Pan też poszedł. Jeszcze dwie osoby są bez zapłaty. Jeszcze jedna osoba. Ty? Jak tam jeden obsłużony legalnie pasażery. Yy, dobra, już. O, tu mamy kolejna rzecz do sprzedaży póź- na później. Także super.
Strada Teilor.
Dzień dobry. Proszę pana.
Urmează stația Strada Hristo Botev.
Dzień dobry. Yy, aha, ten. Zgadza się pan? dwa tysiące dziesiątego czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień. Dobra, zgadza się, zgadza się. Otrzymujesz pan bilet? Można kartą. Dzień dobry, pani tutaj chce na szybko. Yy, dobra, dobra. Yy, czerwiec. Yy, no, zgadza się, ale pani by musiała za chwilę ten ogarnąć sobie nowy bilet. Jeszcze mamy jedną osobę.
Strada Hristo Botev.
Dzień dobry, proszę bardzo. Kolejna osoba, kolejna osoba, pani. Pani gotówka. Yy, I cztery. Paser. Dawaj. Wszystko sprzedane? Yy, dawaj mi bilety. Dzięki. Yy, czy jeszcze ktoś mi tutaj nie zapłacił? A pan?
Urmează stația Spitalul Municipal numărul
dziewiętnaście. Dobra, trzymaj pan. Dla dziadków? Ale to są, to jest dziadek? Jeszcze dwóch musimy obsłużyć. Osiem. Pani, pani. Jak to się używało? Ej, jak to się robiło? To mi tu jeszcze, ta.
Spitalul Municipal urmează stația Piața
Co jest? Dobra, wszystkich i tak mam.
Jest jakiś nienormalny ten chłop. Dobra, poczekajcie, bo teraz będzie paser plus klienci i potem będzie dalej ta osoba. Tylko kurczaki, on ma, ona mi przeszkadza. Dobra, poszedł.
Piața.
Dawaj, dawaj. Yy, dwudziesty grudzień, dobra, zgadza się, trzymaj. Ktoś jeszcze? Ile jeszcze? Jeszcze pięć osób, ja cię kręcę. Yy, szesnaście, pięć, dziesięć, piętnaście, szesnaście, proszę bardzo. I trzymaj bilet. Yy, nie.
Urmează stația Strada Ciuclea.
Poszedł. Autobus już jedzie? Jeszcze jedna osoba, jeszcze jedna osoba. Kto to? Kobito. Czerwiec, lipiec, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec. Dobra, zgadza się. Trzymaj. Jedna osoba nie może tu być.
Strada Ciuclea. Urmează stația Grădina Botanică.
Kto to? Aha, osoba z gitarą. Nie ma tu osoby z gitarą. Już poszedł. Tam są drzwi.
Grădina Botanică.
Jo, dostałem punkt B. Miasto Parasolek, dobra. Takie osiągnięcie na Steamie dostałem. Yy, no, ładnie poszło, ładnie. Garaż, super. Ta gra nie jest aż tak trudna, <laughs> jakby się wydawało. Dobra, co możemy? Możemy plakat umieścić.
Yy, okej. Może być. Możemy jeszcze jakieś graffiti umieścić. Tylko po co? Gdzie możemy to graffiti? Gdzieś tu. No dobra, no to dawaj tu. Co my możemy jeszcze? Dezynfo-, yy, coś takiego do dezynfekcji. No dobra, no to dawaj tu. Jeszcze coś mamy? Drogowskaz. Ale po co mi to? No to dawaj tu. <laughs> No dobra, czy coś jeszcze mamy? Jeszcze chyba mamy, nie wiem co. Już chyba wszystko mamy. Aha, nie, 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 weź mi tutaj, o. Kakao. Dobra, y, ile? trzynaście minut, dawaj, jeszcze raz jedziemy. Jeszcze raz jedziemy to samo. Bo może się uda tym razem przy-, przejść tą całą grę, tylko ja bym musiał zobaczyć w opcjach, jak się grafikę sterowania da, robi. Yy, jak się tutaj się bije. Jak się bije. Można kontrolerem grać. Może będzie napisane. Dobra, jedziemy jeszcze raz. Próbujemy teraz przejść to w stu procentach, dobrze.
Grădina botanică.
Yy, czerwiec, lipiec. Yy, dobra, zgadza się, proszę bardzo.
Urmează stația Strada Valea Crucii.
Nie. Poszedł. Yy, dziewięć, pięć, sześć, yy, dobra, dziewięć. Tutaj rośnie dezynfekcja. Znaczy obniża się yy, niezadowolenie. Znaczy zadowolenie, żeby było zadowolo-, na zadowolonych.
Strada Valea Crucii.
Dzień dobry. Yy, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień. Dobra, jest, okej.
Strada Bulevardului.
Proszę bardzo. Możesz przestać? Nie no, chyba sobie jaja robisz. Poszedł. osiem, dwa, proszę bardzo. Bilet, proszę bardzo. Nie no, gra fajna, słuchajcie, podoba mi się. Dobry zakup to był, słuchajcie, dobry zakup. Na razie wszystko dobrze, tylko cel finansowy nieosiągnięty. Aha, dobra. Także może się uda dzisiaj w stu procentach to sobie ogarnąć. A jak nie, to będziemy dalej prądzić, działać. Tutaj teraz paser będzie. Ja mam bilety? Nie wiem, czy mam chyba.
Strada Bulevardului.
Dobra. Dzień dobry. Co ty robisz? Nie, poszedł. Poszedł. Nie mogę czytać osiągnięć, sorry. Musicie sobie sami przeczytać. dziesięć, piętnaście, siedemnaście, dziewiętnaście. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Eee, szesnaście.
Urmează stația. Strada Coca-Cola.
Jeszcze ktoś? Dobra, ty nie grasz. Dobra. Dobra, zadowolenie spada. Znaczy, niezadowolenie spada. A tylko tym razem raz przyjdzie ten paser. No super.
Strada Coca-Cola.
Bilet. trzynaście, pięć, yy... nie, nie, nie.
Urmează stația.
Yy, dziesięć, dwanaście, trzynaście, proszę bardzo. I bilet, proszę bardzo. A wiarę drzwi, a niech to, drzwi odmówiły pracy w takich warunkach. Drzwi numer trzy nie działają, uwaga na zatory. Dobra. Uwaga. Jak to było? Aha, dobra, już wiem. Kurczaki, przegrano dwójkę. Ja już teraz zauważyłem, jak to się gra. Dobra, poszedł. Yy... Czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień. Dobra, zgadza się. Nie, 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 nie. Poszedł, poszedł. No dobra, wszyscy są. No niestety tylko jedna osoba mi tutaj poszła. No to będziemy musieli jeszcze raz chyba zacząć. Znaczy w sensie to już zrobię sobie po, po, chyba poza nagraniem. Te drzwi nie, nie, nie prądzą, nie działają.
Bulevardul Traian.
Dwa, proszę bardzo. Bilet, proszę bardzo. E, proszę pana. E, trzynaście, dziesięć, dwanaście, trzynaście, proszę bardzo. Bilet, proszę bardzo. Mm. Dawaj bilet. Thank you. Ktoś coś jeszcze? Tak, jeszcze trzy osoby, proszę bardzo. Tak. Dobra, jeszcze dwie osoby.
Strada Teilor.
Poszła, poszła, poszła. Nie no, śmiesznie się tak wywala tych ludzi. Eee... Dobra, zgadza się. Tylko jednego źle, ja cię kręcę, ale to jest już dobrze mi idzie, słuchajcie, naprawdę. A jeszcze tych przystanków ze trzy będą. A zrobiłem ze dwa... Nie no, będą cztery jeszcze przystanki, a zrobiłem... Raz, dwa, trzy, cztery. No to już połowę mamy już. Ogarniętą. Trzecie drzwi nie działają. <laughs> Nie no, super gra, naprawdę podoba mi się. Myślę, że z tej gry live'ika sobie zrobimy.
Strada Tei.
Co ty bijesz ludzi?
Urmează stația Strada Hristo Botev.
O Jezu. Coś źle zrobiłem. Eee, marzec? Nie. Nie wiem, czy dobrze to, to ten? Ile jeszcze osób? Dwie osoby. Bez biletów. Eee, grudzień, pasuje. Pasuje, pasuje.
Strada Hristo Botev.
Dzień dobry. Eee, dwa tysiące stycznia nie pasuje. Dobra.
Urmează stația Spitalul Municipal numărul unu.
Poszedł, nie możesz być tu. Bo tu hula chłopców tylko. Znaczy chłop, tylko chłop, dobra. Yy, kartą? Yy, cztery. Proszę bardzo. I bilet, proszę bardzo. Ile jeszcze jedna osoba jeszcze bez biletu jest? Pięć. Dwie osoby tylko źle zrobiłem. Yy... O, jeszcze jedna osoba. Mi tu hałasuje. Kur, kurczaki. Dobra. Poszedł, poszedł ze mną. I poszedł.
Spitalul Municipal numărul unu. Urmează stația Piața Olimpică.
Yy, dobra. Yy, jeszcze... Użysz ty.
Nie będziesz mi tu pił. Kto mi tu jeszcze bez biletu jest? Poszedł ze mną? Źle zrobiłem, więc będę musiał jeszcze raz później. Ja to sobie sam zrobię. Bo tu są takie błędy, jeżeli się zrobi to. Jeszcze jedna, jeszcze dwie osoby, jedna osoba nie powinna tu być. Dobra. Jedna osoba nie powinna tu być. Szczękę. E, dobra. E, dziewięć.
Urmează stația Strada Ciucă.
E, dobra. Jedna osoba jeszcze nie powinna tu być. Ty. Mamy kary dla chłopców. Jedna osoba jest bez biletu. O, teraz ma być paser. O, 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 o no.
Strada Ciucă. Urmează stația Grădina Botanică.
No i złapał mnie. Ajajajajaj. Dobra, słuchajcie, ja to zrobię sam, poza nagraniem. A jeżeli byście chcielibyście kolejne odcinki z tej gry, dawajcie znać, łapeczka do góry, subskrypcja. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa.